Witajcie w kolejnych wspaniałościach z nieba. Chciałbym, abyśmy dzisiaj pochylili się nad listem do Efezjan. Jeden werset. To jest ostatni rozdział, werset osiemnasty. W każdej modlitwie, gdy tylko zanosicie prośby, módlcie się w duchu, bez względu na porę. Ciekawy werset. Mówi o tym, Paweł zachęca nas, czytelników i odbiorców tego listu, aby kiedykolwiek tylko nasza prośba ma charakter, nasza modlitwa ma charakter prośby, abyśmy modlili się w duchu. Abyśmy modlili się także naszym duchem, czyli językami. Kiedy modlimy się w duchu, modli się nasz duch. A słowa naszemu duchowi, które ostatecznie wychodzą z naszych ust, poddaje Duch Święty. Wiemy, że one zawsze są zgodne z wolą Boga. Paweł w innym miejscu pisze w liście do Koryntian, że kiedy modlimy się duchem, pięknie dziękujemy. Pan Jezus w innym miejscu mówi, abyśmy tylko wierzyli, że otrzymaliśmy, a stanie się nam. Wiemy, że Bóg wysłuchuje nas zawsze, kiedy modlimy się zgodnie z Jego wolą. Jednak warto zaznaczyć, że modlitwa językami to nie jakieś voodoo lub odprawianie czarów. To nie jest forma przymuszenia Boga do wypełnienia naszej woli, ponieważ kiedy to Duch poddaje słowa, to, to my zawsze modlimy się zgodnie z tym, czego Bóg oczekuje, na jaką Bóg modlitwę chce odpowiedzieć, a niekoniecznie zawsze w stu procentach musi się to pokrywać z, z treścią naszych modlitw, kiedy modlimy się rozumem. Dlaczego to takie ważne? Dlaczego Paweł podkreśla tutaj znaczenie intencji modlitewnych, w których prosimy Boga o coś z modlitwą w duchu? Dlaczego wskazuje nam, aby to było ze sobą nierozerwalne? Często prosimy o rzeczy, które wiążą się z wielkimi emocjami. W naszej niecierpliwości chcemy przyspieszyć bieg spraw. Kto kiedyś złapał się na tym, że nasza modlitwa jest przynaglaniem Boga do działania? Pewnie nie raz było tak, że w naszym zniecierpliwieniu modliliśmy się e, bardzo gorliwie i nasza modlitwa po naszym własnym językiem, naszym umysłem była: Boże, kiedy w końcu odpowiesz na tą sprawę? I poddawaliśmy pomysły Panu Bogu, w jaki sposób On może nam pomóc, jak konkretnie może rozwiązać nas, nasz problem. Poddawaliśmy Mu sposoby rozwiązania.
Zdarzało się pewnie nieraz, mi się zdarzyło, że tak bardzo emocjonalnie modliłem się o jakąś sprawę, tak bardzo nie mogłem się doczekać Bożego działania i zakończenia tego tematu, że w mojej modlitwie byłem tak bardzo zniecierpliwiony, że przynosiła mi ona zniechęcenie. Przeżyłem takie doświadczenia, że już mi się nawet nie chciało o coś modlić. Ponieważ miałem wrażenie, że ja już się tak długo o to modlę i nic się nie zmienia. I Bóg mnie jakby nie wysłuchuje, albo okej, okay, wysłuchuje mnie, to dlaczego nie działa? Dlaczego nie działa w taki sposób, w jaki ja go proszę? Mamy tendencję do forsowania swoich pomysłów w modlitwach. Paweł jednak pisze, abyśmy oczywiście modlili się umysłem, prosili Boga o różne sprawy, zanosili błagania, zanosili nasze prośby. Przecież On ma o nas staranie. Przecież to nic złego, kiedy prosimy o jakieś nawet dobra materialne, sprawy doczesne, ratunek w jakichś sprawach, które bardzo mocno dotyczą naszego ciała. Ale kiedy Paweł też wie, na pewno to rozumie, że człowiek, który bardzo długo o coś się modli, albo człowiek, który jest niecierpliwy, yy, może doznawać zniechęcenia. Może mogą przyjść pytania, w których człowiek się za, które człowiek sobie będzie zadawał i taka wątpliwość: Boże, czy Ty mnie jeszcze słyszysz? Czy Ty mnie wysłuchasz? Czy Tobie zależy na tym? Czy Ty widzisz moją sprawę? Czy, czy się może na mnie gniewasz o coś i dlatego nie widzę Twojej odpowiedzi? Daniel modlił się e, i widzimy, że jego odpowiedź na jego modlitwę e, przyszła z opóźnieniem, ponieważ trwała duchowa walka. Nasz pastor często mawia, że czasem po prostu jest kolejka do Pana Boga. Jednakże Bóg zabezpiecza nas w niesamowity sposób. On zabezpiecza nasze najlepsze interesy poprzez tą modlitwę w duchu. Daje nam pewność, że jesteśmy wysłuchani, ponieważ sam poddaje treść tej modlitwy. My nieraz nie wiemy, o co się modlić i kiedy czytamy te wersety, które mówią, że nieraz nie wiemy w ogóle, o co się pomodlić, zazwyczaj przychodzi nam na myśl sytuacja, w której tak po ludzku nie wiemy, o co się modlić, w której nie wiemy, bo, bo sytuacja jest tak, nasz problem jest tak trudny do rozwikłania, że nawet nie wiemy, czy powinniśmy się modlić o rzecz A, czy może o rzecz B.
A może właśnie chodzi o to, że nie wiemy, o co się modlić, bo nasze emocje przesłaniają nam Boży punkt widzenia. Być może jest tak, że po prostu nie rozumiemy tego, jaki jest punkt widzenia Pana Boga, jak On to widzi, przez co dalej forsujemy jakiś swój własny pomysł i tylko ulegamy zniechęceniu. Paweł mówi, żebyśmy modlili się także naszym duchem. Ta modlitwa sprawi, że nasz umysł, jeżeli tylko wierzymy, że jest to modlitwa, którą Duch Święty poddaje, a chyba każdy, kto modli się językami, ma takie przekonanie, ponieważ są to fundamenty, czym jest modlitwa językami. Więc każdy, kto w ten sposób się modli, ma świadomość, że te słowa poddaje Duch Święty. I to, co w tej całej historii jest najlepsze, to, że taka modlitwa, kiedy tylko sobie zdamy sprawę, czym ona tak naprawdę jest, pozwala nam odpocząć. Pozwala nam odpocząć w Bogu. Okej, ja może nie wiem dokładnie, o co poprosiłem Pana Boga. Ja może nie wiem dokładnie, za co podziękowałem. Ja może nie rozumiem tego, ponieważ mój umysł pozostaje bierny i nie ma kogo, kto by wytłumaczył. Ale mam świadomość, bo Pismo mnie o tym zapewnia, że ja pomodliłem się zgodnie z wolą Boga. Że Pan Bóg tej modlitwy wysłucha. I dlatego mogę przez wiarę podziękować Panu Bogu także umysłem, wierząc, że, że Bóg zadba o to, czego potrzebuje. Obyśmy jak najczęściej, a w zasadzie podążając za tym słowem zawsze, kiedy tylko zanosimy prośbę, jakąkolwiek prośbę do Boga naszym umysłem, abyśmy także dokładali modlitwę językami. Jeśli jednak jesteś kimś, kto nie modli się językami, niech te wersety zachęcą cię do tego, aby prosić o to Boga, aby odblokował cię. Bo ja osobiście wierzę, że jeżeli Duch Boży w nas mieszka, to, to, to jest znak obecności, który Bóg, to jest takie podstawowe narzędzie do, do wzrostu duchowego także, więc na pewno to dostałeś. Tak, Biblia mówi, że nie wszyscy mówią językami, ale wtedy mówi o darze. I faktycznie nie wszyscy mówią językami. Nie każdy, kto na przykład jest osobą wierzącą, w niezrozumiały, niezrozumiały dla nas sposób potrafi nie wiem, modli, mówić i rozmawiać i rozumieć i pisać i czytać w jakimś nagle, w jakimś obcym języku, niemieckim, francuskim, chińskim, jakimkolwiek innym. Ale każdy, kto ma Ducha Świętego, na pewno dostał komplet narzędzi do prowadzenia duchowego życia i do wzrostu duchowego. Korzystajmy z tego, więc módlmy się rozumem i módlmy się duchem, dziękując Bogu za wszystko. Amen.